Grę otrzymałem jako prezent od mojego dobrego znajomego, a ja mu obiecałem, że ją zrecenzuję. Pozwólcie, że intro puszczę wam w całości, bez cięć.
Chłopaki, zostawcie te zabawki! Biegniemy wziąć udział w prawdziwych samochodowych wyścigach!
Jak to? Prawdziwych? W normalnych samochodach? Na przygotowanych trasach? Przez jeziora? I po górach? Po serpentynach? Z emocjami i pojedynkiem o centymetry na mecie? O, a potem z, z medalami na podium?
Oczywiście, a właściwie to prawie. To wyścigi go-kartów, ale są tak zrobione, że przypominają prawdziwe samochody.
No tak, słyszałem, że do Zwierzątkowa w czasie wakacji miał przyjechać klub gokartowy.
No to na co jeszcze czekacie? Biegniemy się zapisać!
Faktycznie, ma się rozumieć.
No trzeba przyznać, że to intro może pobudzić ciekawość. Poważnie, jak zobaczyłem te dynamiczne wyścigi i walkę o centymetry na mecie, to aż mi się przypomniało intro z Lego Racers. A Lego Racers to dobra gra była, więc poprzeczka została postawiona wysoko. Gra na pierwszy rzut oka szokuje możliwościami, bo do wyboru jest aż pięć trybów gry, ale po kolei. Pojedynczy wyścig to klasyczny, niezobowiązujący wyścig, celem jest po prostu bycie pierwszym. Gra z czasem wymaga od gracza ukończenia poszczególnych tras poniżej odgórnie ustalonego limitu czasowego. Kolekcjonerski slalom polega na zrobieniu trzech okrążeń jednocześnie zbierając gwiazdki. Wyścigowy sezon to kilka wyścigów z rzędu, zależnie od otrzymywanego miejsca otrzymuje się punkty. Ten, kto ma najwięcej punktów, ten wygrywa. Wiadomo, o co chodzi. Puchar Zwierzątkowa natomiast to klasyczny model drabinkowy, w którym mierzymy się z przeciwnikami, którzy również wygrali poprzednie potyczki. Generalnie brzmi to ciekawie i zdaje się dawać zabawę na co najmniej kilka godzin, ale jest kilka mankamentów. Po pierwsze, w kolekcjonerskim slalomie nie da się ukończyć pierwszej trasy na sto procent. Autentycznie. Głównie przez mocno ograniczony czas oraz przez fakt, że gra zmusza cię, abyś przejeżdżał przez przeszkody, żeby zebrać gwiazdki.
Nie wiem, kto to projektował, ale ten ktoś mógłby chociaż zagrać w tę grę, to, to by to zauważył. Być może w inne mapy faktycznie grał, bo da się w nich zebrać wszystkie, albo przynajmniej pominąć jedną albo dwie gwiazdy i dojechać na czas. A tak bardzo chciałem wymaksować tę grę.
Kolejna sprawa to samochodziki. Chciałem przyczepić się do tego, że wszystkie jeżdżą tak samo, ale potem sobie przypomniałem, że to tylko wyścigi go-kartów, ale są tak zrobione, że przypominają prawdziwe samochody.
To wyścigi go-kartów, ale są tak zrobione, że przypominają prawdziwe samochody.
A więc można ścigać się go-kartami wyglądającymi jak Maluch, Trabant, Syrena, a nawet Ursus. Ursus! Traktorem możesz sobie popylać niczym w traktorach Puchar Sołtysa. A jak się jeździ? Powiem tak, jest to najlepszy symulator jazdy załadowanym wózkiem sklepowym, w jaki grałem. Swoją drogą, niby wyścigi go-kartów, ale bieg wsteczny mają. Do samochodzików dostaje się ulepszenia poprzez kończenie różnych trybów gry. Nic nie dają poza wyglądem, chyba, bo mogę się mylić, ale w moim odczuciu ani spoiler, ani nowa rura wydechowa nie przyspieszyły któregokolwiek z wehikułów, nawet traktora. Tras do wyboru jest kilka, nie ma co się do nich przyczepiać, są ładnie i pomyślnie zaprojektowane. Aby gra wystarczyła ci na trochę więcej czasu, po ukończeniu wszystkich odblokowujesz ich tryb nocny. Wiadomo, nie różni się on niczym, tylko porą dnia. Na trasach porozmieszczane są różne znajdźki, które można zebrać i aktywować spacją. I tak gaśnica odpycha przeciwników dookoła, lemoniada dodaje prędkości i zostawia na drodze żółtą plamę, która spowalnia rywali, kalosze dodają prędkości i zostawiają na drodze niebieską plamę, która spowalnia rywali, przyprawa magii dodaje prędkości i zostawia na drodze brązową plamę, która spowalnia rywali, pineski też spowalniają rywali, ale nie dodają prędkości. A to, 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 to nawet nie wiem, co to jest, ale robi to samo co gaśnica. Najbardziej wyróżniającym się power-upem jest mleko. Powoduje ono, że pojazd puchnie, ale paradoksalnie staje się lżejszy, bo ma znacznie słabszą przyczepność i jeździ się nim jak na Marsie. Na początku myślałem, że to jest tylko przeszkadzajka, ale odkryłem jeszcze jedno zastosowanie. Mianowicie, gdy przeciwnik zderzy się z gokartem napuchniętym od laktozy, gniata go w ziemię. Warto o tym wiedzieć, ale i tak jedyny kontakt z rywalami jest w pierwszych dziesięciu sekundach wyścigu. Potem, zależnie od poziomu trudności, albo ich zdublujesz, albo już przez cały wyścig ich nie zobaczysz. Z mlekiem związany jest też cudowny bug, ale o tym powiem na końcu. Powiem szczerze, że nie umiem oceniać grafiki w grach. Przez większą część dzieciństwa grałem w grę na totalnym złomie, na najniższych detalach, więc już wtedy przestałem zwracać uwagę na grafikę.
Gra wydaje się ładna, no. Kolory są mocne, wyraziste, soczyste. Karty też są dobrze odzwierciedlone, mapy są ładne. Grafika jest, grafika jest w miarę. No. Mario Kart może to nie jest, ale oko cieszy. Niech o warstwie audio najlepiej świadczy fakt, że połowę gry przeszedłem bez muzyki i bez dźwięków. Muzyka na niektórych trasach to taka chora techniawa, że po tryhardowaniu zdobycia wszystkich gwiazdek na wszystkich mapach miałem ochotę zjeść własne słuchawki. Dźwięki towarzyszące nam w wyścigach to też niezła sieczka. Odgłosy gokartów pokrywają się mniej więcej z tą onomatopeją świniaka z intro. Wszystkie te traktory i inne trabanty brzmią tak samo, chociaż w sumie czemu się dziwić, skoro to tylko kartonowe nakładki na gokarty. Ponadto za każdym razem, gdy uderzysz w cokolwiek, rozbrzmiewa jeden i ten sam odgłos uderzenia. Niby nic, ale fest wpienia na każdym starcie wyścigu, kiedy wszystkie samochody stykają się ze sobą. No i na koniec creme de la creme, czyli oczekiwane przez wszystkich błędy, a w zasadzie jeden błąd. Jego wywołanie jest bardzo proste. Wystarczy aktywować mleko na przyspieszeniu. Następuje wtedy uruchomienie prędkości warpowej i gokart z pieruńską prędkością odlatuje albo w barierkę, albo jeśli ma się więcej szczęścia, poza mapę. Można wtedy też zauważyć, że akcja gry chyba faktycznie może dziać się na innej planecie, bo grawitacja ziemska to to na pewno nie jest. Podsumowańsko. Powiem tak, za darmo to i ocet słodki. To znaczy, to, to nie jest tak, że gra jest za darmo, ja ją dostałem za darmo. Normalnie kosztuje dwie dyszki, jak miałbym tyle zapłacić za jakieś pięć godzin gry, no to trochę bym się wpienił. Jeśli chcecie ją kupić, to poczekajcie na jakąkolwiek promocję, wtedy cena spada o jakieś osiemdziesiąt procent i można zamiast harnasia kupić coś, co sprawi radość na trochę dłużej. Aha, i w grze jest jeszcze tryb dwuosobowy, ale w niego nie grałem, bo mnie noga bolała. No, z mojej strony to tyle. Dziękuję, dobranoc.